Cześć, makijaż zaczynam od pokazania Wam przebitek z filmów z testami. To jest podkład Make Up Forever HD, którego test już na kanale był. Postaram się nie zapomnieć i zamieścić na dole link do tego testu. Swoją drogą bardzo fajny podkład. Tutaj nakładam go pędzlem ss3. No i druga rzecz, którą nałożyłam, zanim zaczęłam makijaż kolorowy, to korektor z firmy nars. Też test tego korektora był na kanale. Albo ewentualnie będzie. Informacje znajdziecie w opisie, jeżeli już był. No i tutaj też widzicie, jak rozprowadzam ten produkt pędzlem ss3. No, tutaj jeszcze tak w ramach przypomnienia, to i to. No i teraz puder pod oczy, to jest puder z firmy Skin 79. Nakładam go za pomocą precyzyjnego pędzla pod oczy, żeby utrwalić korektor, a na resztę buzi nakładam Rimmel Stay Matte pędzlem Kabuki, wciskając, jak widzicie, miejsce przy miejscu, żeby utrwalić mój makijaż. Tu robiłam test, więc nie kombinowałam z innymi pudrami. Teraz wyczesuję spiralką brwi, a następnie podkreślam je za pomocą kredki z Sephory, która niestety mi się skończyła i muszę ją kupić. W tej chwili używam jako nowości mojej pomady z Makeup Revolution chyba, o ile nie mylę, jest genialna. Tak, to jest żel z Golden Rose, który żeście mi polecały i faktycznie jest dość ok. Natomiast wracając do tej pomady, ta pomada jest świetna, tylko mi zaczęły jakieś dziwne pryszczyki w brwiach wychodzić, więc mam ją na oku. Tak, teraz baza pod cienie, czyli korektor chciałam powiedzieć, czyli kremowy cień z Maybelline w kolorze takim beżowym, cielistym. Nakładam go za pomocą pędzla syntetycznego na całe powieki i pod dolne powieki również, żeby wygładzić, wyrównać kolor mojej powieki. Najpierw matowy beżowy cień, nakładam go pod łuki brwiowe i wewnętrzne kąciki oczu, po to, żeby w tych miejscach łatwiej mi się cienie później rozcierało, to jest bardzo istotne, bo inaczej cienie się mocno przykleją, będzie się strasznie ciężko rozcierać. Tak, i teraz beżowy, brązowy, chłodny odcień rozcieram na załamaniu powieki i powyżej załamania powieki, żeby optycznie powiększyć swoje oczy. Z jednej i z drugiej strony tak samo. To jest taki standardowy krok, ja tylko zmieniam, czy ciepły cień chcę tam nakładać, czy jaśniejszy, czy bardziej szary, czy bardziej brzoskwiniowy. Tak, teraz ten kolor to jest taki szaro-bordowy odcień, nakładam w załamanie powiek, troszeczkę niżej niż ten brąz i w ten sposób już cieniuję, kształtuję swoje oko. Uważam, że to jest bardzo zgrany duet i szczerze mówiąc, gdybym nałożyła teraz coś beżowego na powieki ruchome, to też by to świetnie wyglądało. Muszę się zastanowić nad jakimś takim prostszym kolorystycznie makijażem może następnym razem. Tak, ale teraz gwiazda programu, czyli zielony, połyskujący kolor w odcieniu takiej naprawdę ładnej zieleni, takiej trawiastej, ale nie sztucznej, nie też jakiejś przesadnie <laughs> zielonej. Nakładam od zewnętrznego kącika do wewnętrznego, rozcierając na załamaniu powieki, żeby wszystko ładnie w siebie przechodziło. Nakładam miejsce przy miejscu, a następnie biorę połyskujący cień. Ten tutaj to jest cień w kolorze takim złoto-brązowo-metalicznym. Nakładam go w wewnętrzne kąciki oczu, żeby je rozjaśnić, rozświetlić i nabłyszczyć jeszcze dodatkowo. Trochę mi było za ciemno w samych wewnętrznych kącikach oczu, więc tam będę nakładać zaraz jasno-złoty kolor. I to jest ten tutaj dokładnie. Nakładam go w wewnętrzne kąciki oczu, na dolnej i na górnej powiece, żeby je rozświetlić. Teraz dolna powieka, podkreślam ją tak naprawdę mieszanką tych moich zieleni, tej mojej zieleni, więc to, co mi tam na pędzlu zostało, a następnie rozcieram pędzlem do rozcierania, którym nakładałam brązy w załamanie powieki, żeby to wszystko ładnie rozsmużyć. Teraz cień czarny. Tak śmiesznie wyszło, że go prawie nie widać w tej palecie. To jest cień w kolorze Baba Jaga. Nakładam go wzdłuż linii rzęs w celu zrobienia po prostu kreski eyelinerem. Nie chciałam robić eyelinerem, chciałam, żeby ta kreska była miękka, więc zrobiłam cieniem. I ten cień, nie ukrywam, że nadaje się do tego świetnie. Teraz tusz do rzęs. Sięgnęłam tutaj po Better Than Sex i po tusz z Eyeko. Better Than Sex nakładam na górne rzęsy, a tusz z Eyeko na dolne. Puder brązujący z firmy NYX. Ocieplam całe boki twarzy dużym pędzlem, jak widzicie. Z jednej, z drugiej strony, boki czoła i tak dalej. Teraz rozświetlacz od Charlotte Tilbury. Nakładam na szczyty kości policzkowych, grzbiet nosa, na łuk kupidyna, tak wiecie, omiatam sobie niechlujnie trochę. Tak, teraz tajemniczy róż, <gasps> który jest taki napigmentowany, że zrobiłam sobie plamę. No ale nakładam go wtedy pierwszy raz pędzlem T6 i tutaj rozcieram jeszcze T10, żeby wyglądało to inaczej, ale ogólnie róż jest przepiękny. I teraz szmineczka, to jest szminka z Sephory, z nowej ich matowej kolekcji. One są bardzo komfortowe te szminki. Poprawię mam tylko tutaj troszeczkę kredką Perfect Lips z Too Faced, żeby trochę moje usta nabrały kształtu, żeby też, nie ukrywam, je trochę powiększyć, gdyż chciałabym mieć większe wary.
Makijaż skończony, mam nadzieję, że Wam się podoba. Taka o luźna, zielona propozycja na smoky. Do następnego razu, buziaki.